Siema wariaty. Jak widzicie, wleciały nowe felgi. Tydzień temu były inne, <laughs> bo były czarne i TPSS. Pewnie tam widzieliście na zdjęciach, ale udało mi się kupić te VBW, one mi się zawsze podobały. Znacie je, bo tam w poprzednim kładzie też je miałem. Ale chciałem wam nie tyle się pochwalić nowymi kołami, bo tam pewnie już widzieliście, tylko nagrać taki filmik odnośnie rozmiaru opon, bo parę osób już mi wtedy zadawało pytania, jakie opony, jaka szerokość felgi i tak dalej. A ja też miałem z tym zagwozdkę. Już wam mówię, o co chodziło, bo jeśli chodzi o te tylnie oponki, one są oznaczone takim symbolem przeważnie 18 na 10 na 10 albo 18 na 10 na 00 i nie jest napisane w aukcji, czy to jest 225 czy 255, bo występują właśnie też szerokość 255 też pod tym symbolem 18. Ja zamówiłem właśnie wtedy takie opony. No i dzwoniłem do, później się zorientowałem, bo nie było, wiecie, w aukcji napisane, czy to jest 225. No i gościu mi mówi, że dowie się od producenta. Czekałem tam jeden dzień i powiedział mi, że jednak 255, więc musiałem zrezygnować i szukałem dalej. Te oponki kupiłem w forquad. Dostałem też od razu <laughs> gratisowo breloczek. W Forquadzie są dostępne, no a pewnie tam też na innych stronach znajdziecie. Ale właśnie trzeba uważać, bo nie każdy pisze, więc jak coś, jak chcecie 225, to musicie się pytać, bo nie wszyscy to piszą. No i nie wiedziałem właśnie, miałem zagwozdkę z tym, czy założyć 255 czy 225 na felgę, bo tu jest felga 10 na 10 szerokości. Bo nie chciałem, wiecie, jak szerszą oponę bym założył tą 255, to ona tutaj tak na bok trochę wystaje. Co prawda chroni wam wtedy rant felgi, ale nie zgrywałoby to się z przodem, bo wiedziałem, że przód rant będzie wystawał pod skuterowymi oponkami. Także pytałem się też tam Marcina z asg, kilku osób, no i w końcu padło na ten rozmiar 255, by to troszkę źle wyglądało na tej feldze. Także to tak. Z przodu mamy felgę szerokości 10 na 6 i oponki to tam standardowo 130, 90, 10, Michelinki, no różne macie. Były też w dobrej cenie Metzelery, ale ja kupiłem te mi się podobają, bieżnik i tam niedużo więcej kosztowały.
Także tak. Felga przód 10 na 6. Wcześniej miałem w tych czarnych właśnie felach ITP SS rozmiar feli był 10 na 5 i też te skuterówki pasują, także jakby ktoś chciał zakładać na tą węższą felgę, to też jak najbardziej ten rozmiar Wam będzie pasował. A nagrywam, bo kilka osób mi się pytało i jeden chłopak, już nie pamiętam jak miał na imię, zamówił tam takie same felgi i te same opony co ja, przód, tył. Także pozdro wariacie, może mnie oglądasz na YouTubie. Cieszę się, że mogłem pomóc. A teraz jak ktoś będzie pytał, to będę odsyłał do tego filmiku i będziecie wiedzieli, jak to wygląda przy tej szerokości felgi, czy nie za szeroko i tak dalej. Tutaj ten rand wystaje tak lajtowo przy tym rozmiarze, a tutaj przy szóstce może tak będzie lepiej. Dosyć, widzicie, dosyć sporo ten rand wystaje, <laughs> więc trzeba będzie uważać. Ale ja nie jeżdżę nim po krawężnikach, także spoko. Luz. No i co? I to tyle. Mam nadzieję, że Wam pomogę przy doborze opon czy tam felg. Zawsze się taki filmik przyda. Ja też nie będę musiał tak wszystkim odpisywać. I co? Jak widzicie, dzikus trochę już lepiej wygląda. Dopracowałem go też z moim kumplem, mechanikiem. Ponaprawialiśmy, zrobił mi tam gwinty, poprawiał w ramie. Całe, pewnie widzieliście zdjęcia, dzikus rozebrany, cała ta tylnia, ten stelaż ramy był zdjęty. Tam były gwinty zrąbane, tłumik się tak nie dało dokręcić. Plastiki, wiecie, od góry, pod siedzeniem. Tutaj od ramy, tak samo te śruby, tam był gwint zwalony. Z tej strony nie było jednej śrubki, to musiałem tu w Yamaszce zamówić, widzicie, srebrna, bo to wcześniej ktoś malował na czarno. Ale to wszystko zimą sobie będę odnawiał. Na razie po prostu brakowało śruby, no to trzeba było ją dokupić, gwinty naprawić i problemy miałem z odpalaniem. Przetarty był kabel. Ktoś wkręcił tutaj wcześniej w ten plastik, co trzyma tutaj lampę. Wpieprzył tam wkręt taki budowlany i on przeszedł na wylot w kable, w instalację. <laughs> Przewody się tam już ledwo trzymały. I przez to tam, chyba to było od przekaźnika rozrusznika. Przez to wyskakiwał check engine, gasł mi silnik podczas jazdy. Ale na szczęście doszliśmy do tego i już wszystko jest usprawnione. Teraz jeżdżę, jeździć, obserwować, wiecie o co chodzi. <laughs> Jeżdżę i sprawdzam, czy nie będzie gaz, ale jak na razie jest wszystko ok.
No i co, powoli tam sobie coś zawsze tam dubę, jak mam coś czasu, bo z czasem to wiecie jak jest. Ale jak coś mam czasu, to siedzę w garażu i usprawniam dzika. Coraz więcej już zrobione. Ale dzisiaj wam tak chciałem na szybko, nie jakiś filmik z jazdy, tylko opowiedzieć o tych kółkach. Mam nadzieję, że wam się też podoba. Mnie się lepiej podoba, a tamte czarne fele sobie chyba zostawię. Bo wiecie, szkoda sprzedawać, bo to nikt mi nie zapłaci tyle, ile zapłaciłem. Także lepiej chyba je zostawić, będą na zapas jak coś. <laughs> Do wyboru, do koloru, które mi lepiej będą odpowiadały, to będę wtedy zakładał. Lampki to widzieliście, nic tam nie pokazuję, bo wszystko już znacie. Dobra, jadę się karnąć. Mam nadzieję, że wam tym filmikiem pomogę przy wyborze opon, także siemano.